Dzień dobry, dzień dobry, witam panów spod znaku ryb. I teraz tak, dobrze, tu już mamy, to jest Wasza męska energia, tu są karty dla Was, które wypadły, energie, które będę interpretować na miesiąc grudzień. E, miesiąc grudzień, czyli ostatni miesiąc oczywiście roku, nic y, odkrywczego, natomiast ostatni miesiąc roku bardzo trudnego, y, bardzo zaskakującego, bardzo karmicznego. Więc zobaczymy, co jeszcze na ten ostatni miesiąc dla Was za porady karty mają. Ok, najpierw y, zinterpretujemy mandalę, która y, dla Was chciała się pokazać. Słuchajcie, to jest y, wyciszenie, tak? To jest wyciszenie. Piękna mandala, piękne kolory, bardzo wiosenne. I teraz tak, ta mandala w ogóle ma numer siedemnaście. Słuchajcie, to jest karta, powiedzmy, gwiazdy tarotowej, ale to jest też opieka sił wyższych. Więc w grudniu zobaczymy, co jeszcze karty po, powiedzą dalej, ale jakby wychodzicie obronną ręką z różnych, z różnych sytuacji. I teraz tak, jeżeli chodzi o żywioł tej karty, jest tu ogień. Wy jesteście wodnym znakiem, ee, więc teraz ogień w to wszystko jak wchodzi. Hmm. Czy wykorzystacie ten ogień? No nie wiem, ogień zagasza się wodą. Zależy, jak wybierzecie. Ogień daje Wam tu jak gdyby rozwój, daje możliwość, daje ekspansję, daje działanie. Co jeszcze? Tutaj mamy planetę Uran, tak? Mocna, mocna energia. Wibracje siedem i dziewięć, wibracje bardzo takie karmiczne. To są wibracje starych dusz. To są wibracje filozoficzne wręcz, tak? Takie zagłębiające wnętrze, bardzo intuicyjne, też bardzo twórcze, bardzo empatyczne z kolei. Tu też mogą wychodzić u Was w grudniu emocje na wierzch bardzo, tak? Jeżeli chodzi w ogóle tutaj o wyższe siły, których mówię, można prosić o ochronę czy wsparcie, macie w tej mandali Maryję, Matkę Bożą.
Więc jeżeli ktoś zechce, może się zwrócić modlitwą o wyciszenie albo pewnych uczuć, być może negatywnych, smutnych, żalu. Jest tu też runa Tiwaz. Tutaj mamy ją. Runa Tiwaz, jak wskazuje, ona jest taka, to, to jest taka strzałeczka. Ona mówi o celu. Ona mówi o danym kierunku. Ona mówi o dążeniu do celu, wybrania celu, tak? Ale macie też pamiętać, że jak gdyby cel sam w sobie też nie jest ważny. Sam proces dążenia do celu jest też bardzo istotny. Jak, jakimi metodami. To jest raz. Z drugiej strony, żeby też całkowicie nie zatracać się w sobie, jeżeli wytyczacie sobie cele. Żeby też przy działaniu, żebyście mieli czas jeszcze na inne osoby, na obecność w życiu innych, tak? Tutaj jest ważny też regulacja trybów, praca, odpoczynek, tak? Aktywność, odpoczynek. Bardzo, bardzo ważne. I to też, żeby zauważyć swój szczyt. To jest też ważne, bo czasami mogą tu wychodzić jakieś w grudniu może zniechęcenia swojej ówczesnej aktywności jeszcze. I jeżeli po prostu w grudniu będzie przychodziło jakieś zniechęcenie, to wy nie podupadajcie, jak gdyby, tak? Cały czas Tiwaz też za, yy, zachęca do tego, zobacz tam, co będzie na końcu. Ta praca nie jest yy, bezcelowa. Ta praca nie idzie na marne. Twoja energia robi już, ona się kierunkuje i kreuje już Twoją rzeczywistość. Jeszcze trochę. Jeżeli mówię, jest za dużo emocji czy nerwów, wyciszenie, wyciszenie. Chociaż nie rezygnacja z działania, drodzy panowie, tak? O tym mówi mandala. Dobrze. Tutaj jeżeli uważajcie jeszcze chorobowo, może na, na, na w ogóle serduszko, na żołądek, yy, skórę, tak? Skórę. Więc zobaczcie.
Czy tu się coś nie dzieje? Dobrze, to jest mandala i to jest energia mandali. I teraz zobaczymy dalej, co mówią karty Tarota dla Was. No powiem Wam, że u Was, panowie, jest bardzo materialnie, bardzo pieniężnie. I od tego zaczniemy może, jeżeli tak wyszło. Tu są, słuchajcie, nowe możliwości, nowe, to niby grudzień, ale to są już nowe początki czegoś, to są jakieś nowe idee, to są jakieś nowe pomysły, to są jakieś nowe zalążki czegoś, czy propozycje czegoś, co może e, być dobrym, dobrą inwestycją, tak, dobrym zajęciem. Mało tego, to mogą być też sytuacje, w których na przykład podejmujecie decyzję o zakupie mieszkania, zmianie mieszkania, czy jakiejś innej nieruchomości, czy, czy ziemi, czy, czy no nawet samochodu, coś, co będzie dla Was cenne i będzie dla Was dobre, co Wam się na pewno przyda, to jest raz. Po drugie, możemy tu też, jak zawodowo idziemy, bo to jest bardzo właśnie świeża energia, mówi, mówią karty, byście się angażowali w to, bo te, to, co przyjdzie w grudniu, przyniesie Wam stałość, przyniesie Wam bezpieczeństwo, przywiezie Wam stabilizację, tak? To są jedne historie. Więc tutaj jakby wejść w wir propozycji, wejść w nowe, tak? Lub zacząć już tutaj planować nowe też, tak? Coś, co będziecie mm, robić w przyszłym, w przyszłym roku, gdzie y, zwrócicie na coś swoją, swoją uwagę, swoją energię. To jest raz. Inne historie są takie, żeby też, y, słuchajcie, nie siadać jak gdyby na laurach w niektórych y, sytuacjach, panowie. Nie siadać na laurach zawodowo, tylko chcieć y, po prostu zrobić coś jeszcze, coś nowego, coś y, innego, innowacyjnego, y, być może coś dodatkowego, tak? Bo nie jednym tutaj na przykład, a już co robię, to robię i to mi wystarczy, natomiast to jest też wezwanie do tego, pomyśl nad czymś jeszcze, zaangażuj się w coś jeszcze. Inne historie są takie, jeżeli występujecie, to jakieś kredyty na przykład będą potrzebne, czy coś, to te kredyty otrzymacie. Przynajmniej takie są tutaj energie. Jeżeli chodzi o mm, też Wydawanie pieniędzy. Niektórzy z Was tu po prostu będą trochę się wahać, będą tu trochę skąpi. Tak, będą się tu zastanawiać, będą tu bardzo liczyć pieniądze i w tą stronę będą, no, będą tutaj planować wydatki. A dla innych z kolei jest też ostrzeżenie, żeby po prostu oszczędzać te pieniążki, bo te pieniążki przydadzą się właśnie na coś nowego, coś innego. Także tutaj w tym grudniu też niektórzy mają uważać na swoje wydatki, na przykład na szastanie pieniędzmi, tak? Inne historie jeszcze są takie, moi drodzy, że niektórzy po prostu mm, inaczej siedzą w swoich pewnych schematach i wzorcach i e, ciężko im sięgnąć po coś nowego, chociaż mają, czy będą mieć e, propozycje, e, czy będą mieć możliwości. E, są bardzo tacy sztywni, jeżeli chodzi o nowości i zmiany. A tutaj karty pokazują, że dobrze byłoby zaryzykować, tak? Jeżeli chodzi, słuchajcie, o związki, to <laughs> po pierwsze, ważne mogą być dzieci, to jest raz. Po drugie, może się po- pojawić informacja o ciąży, tak? O powiększeniu rodziny, to dwa. Po trzecie, jest pokazany jakiś taki stałość i spokój w związkach i w relacjach. U niektórych pokazana jest z kolei na przykład zazdrość, nie wiem, czy wasza, czy, czy partnera. To jest właśnie pokazana też zazdrość lub zaborczość, tak? Więc tutaj z tym też uważajcie, bo to może Was też w jakiś sposób hamować w różnych sferach, tak? Dobrze. Co jeszcze tu, jeżeli chodzi o związki, bym chciała Wam powiedzieć. O tym powiedziałam, o tym powiedziałam, dzieci. No tu jest też powiedziane, no słuchajcie, yy, przyjmujcie prezenty w różnej formie, dawajcie prezenty, obdarowujcie i, i, i yy, też są takie, też są tu takie energie. I mówię, czy materialnie, czy, czy swoją obecnością. Zainteresować na pewno czas dla dzieci, na pewno. No myślę, że mm, powiem Wam tak, jesteście trochę ostrożni w tym, w tym, w tym grudniu, albo powinniście być ostrożni, to już zależy w jakich sytuacjach to sobie, to sobie dobierzecie do, do, do energii. Natomiast mówię, Idą tu dobre rzeczy, idzie tu jakaś prosperity, tak? Więc, więc tutaj yy, yy, idzie, mówię, coś nowego, tutaj też mówię i, i, i fajne mogą być rozwiązania, więc, więc jeżeli chcecie, to tutaj zadziałajcie i nie, i nie bójcie się. Dobrze. I teraz zobaczmy, co jest w karcie, mhm, co jest w karcie relacyjnej. To jest karta relacyjna. Wygląda ona tak. Tak. O Jezus, dobrze, tak jest. I tu jest, Wam powiem, bo to jest ym, refleks, refleksja, żeby ym, jak gdyby dać sobie w związkach, w jakichś relacjach troszkę przestrzeni w tym grudniu i żeby, ym, że ważne jest zaufanie i wiara, o, że wszystko będzie dobrze. Obojętnie, co tam sobie myślicie i w jakich sytuacjach jesteście, że wszystko będzie dobrze, tak? Zobaczcie, to są jeszcze piękne, piękna sceneria, jeżeli chodzi o motyle. To jest też symbol transformacji, przemiany, zazwyczaj przemiany na, na lepsze. Dlatego jak niektórzy z Was są tutaj bardzo zachowawczy i bardzo w tych schematach tacy uwiązani i boją się zaryzykować, boją się zmian, boją się nowych czego? Kierunków tu jak Tiwaz, czy nowych rozwiązań, nowych możliwości, czy w, tak, w relacjach, czy w związkach, no to jest powiedziane, że, że nie, że, że, że macie tutaj robić ekspansję na to. Tym bardziej, że w ten mandali, mimo przecież jest działanie, to jest żywioł ognia, tak? Żeby po prostu pójść w nowe, e, przetransformować też czasami właśnie te swoje myślenie, e, swoje takie wypracowane programy i zaryzykować coś nowego, coś, co okaże się lepsze, tak? Piękna karta. Zobaczmy jeszcze, wylosuję Wam przesłanie, zobaczymy, co wyjdzie jeszcze dla Was. Poproszę tutaj dla mężczyzn spod znaku ryb, które to ma być. Dobrze. Okej. Hmm. No i pięknie. A tu znowu jest czwórka. To jest czwórka, to jest czwórka jeszcze podbita zerem. Och, te, te wasze schemaciki. Dobrze, wasze zachowawczość i bezpieczeństwo. Dobrze, zobaczymy. Czterdziestka. Mój zeszycik i zaraz wam czytam, kochani. Dobrze.
Zobaczcie, tu macie kierunek, macie Tiwaz, macie cel. Tu macie co? Drogę. Zauważcie, tak? Macie drogę do celu. Ta karta mówi o tym, żeby podążać za liderem, za przywódcą też, za kimś, kto pokazuje drogę. Być może to jest jakiś wasz, na przykład ktoś, kto jest dla was autorytetem, albo na kimś się wzorujecie, ale niekoniecznie. Liderem właściwie możecie być wy dla siebie, tak? I to wy możecie dążyć do celu, ma, ma, mało tego, możecie poprowadzić za tym ludzi lub siebie właśnie poprowadzić, czy rodzinę swoją poprowadzić do jakiegoś celu, tak? Czy relacje. Wy macie tą siłę w grudniu teraz, by poprowadzić do danego celu, tak? Do danego rozwiązania, do czegoś cennego, co będzie coś cen, będzie czymś cennym, Boże, przepraszam, czymś cennym, czymś dobrym dla Was. To jest właśnie, to jesteś powołany w tej chwili.